Uwaga, strona 247 naszej ostatniej książki. Istnieje naturalny protokół leczniczy opracowany przez doktora Glena Rotfelda, oparty na czterech substancjach pochodzenia roślinnego. Pierwszy składnik to berberyna, który ma za zadanie zakłócić szlak sygnałowy komórek nowotworowych, aby uniemożliwić im komunikację, a tym samym namnażanie się i doprowadzić do ich śmierci. Kolejny element terapii to enzymy proteolityczne pozyskiwane z papai, ananasa i pleśni, której nazwę łacińską podaliśmy. Są to papaina, trypsyna oraz chymotrypsyna. I tak dalej. Opisujemy cały ten protokół, przedstawiamy dawki sugerowane i wydaje się, że przedstawiliśmy całkiem ciekawą metodę postępowania przy chorobie nowotworowej. Zresztą takich metod jest tutaj znacznie, znacznie więcej, także chyba, a nawet zdecydowanie warto się nad nimi pochylić.